Daszbur. Nazywam się Bartłomiej Sołtys i mam zaszczyt pełnić funkcję nadleśniczego Nadleśnictwa Łosie. Lasy Nadleśnictwa Łosie zajmują obszar blisko siedemnastu tysięcy hektarów. Obejmują najcenniejsze przyrodniczo obszary zachodniej części Beskidu Niskiego i z uwagi na swoją wyjątkowość w całości zostały objęte europejską siecią Natura dwa tysiące, utworzoną tutaj głównie z uwagi na konieczność ochrony unikalnych na skalę europejską ostoi, takich gatunków ptaków jak orlik krzykliwy, orzeł przedni, bocian czarny, puchacz, sóweczka, dzięcioł zielonosiwy i trójpalczasty, czy też dobrze znany nam derkacz. To właśnie na terenach zarządzanych przez miejscowych leśników wszystkie te gatunki znajdują dogodne warunki dla bytowania oraz gniazdowania. Warto wspomnieć, że tylko dla orlika krzykliwego wśród lasów gospodarczych nadleśnictwa utworzyliśmy przy współpracy ze środowiskami ekologicznymi oraz Regionalną Dyrekcją Ochrony Środowiska w Krakowie aż trzynaście obszarów ochrony strefowej, a kolejne dwie takie strefy są przez nas właśnie projektowane. Pomimo że wielu z Was leśnictwo kojarzy się wyłącznie z wycinaniem drzew, chciałbym Państwa zaprosić do niezwykłej podróży w ramach cyklu czterech reportaży przedstawiających naszą pracę oraz prawdziwe oblicze ludzi, którzy umiłowali sobie ciężką pracę na rzecz polskich lasów górskich porastających rozległą krainę Beskidu Niskiego, nie bez powodu zwanego także Beskidem Zielonym. Pamiętajmy, że wysoka lesistość tego terenu, która w latach czterdziestych ubiegłego wieku nie przekraczała około dwadzieścia pięć procent, to zasługa ciężkiej i wytrwałej pracy kilku już pokoleń leśników oraz robotników leśnych, którzy począwszy od lat pięćdziesiątych ubiegłego stulecia zrealizowali tu wielką kampanię zalesieniową, która tylko dla Nadleśnictwa Łosie objęła wówczas obszar blisko pięciu tysięcy hektarów nieużytków, przejętych w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym przez administrację państwową po bolesnych dla rdzennej ludności łemkowskiej akcjach przesiedleniowych. Postaramy się Wam pokazać, że za słowem leśnik stoi przede wszystkim pasja i miłość do ojczystej przyrody oraz że wycinanie drzew jest tylko jednym z elementów zrównoważonego leśnictwa, któremu w Polsce powierzono funkcje ochronne, społeczne i gospodarcze.
Nie wiedzieć czemu, w ostatnim czasie temat drewna wywołuje sporo kontrowersji. A przecież drewno zawsze było obecne w naszym życiu i naprawdę trudno sobie wyobrazić funkcjonowanie społeczeństw bez używania drewna. I tak część z nas nie wyobraża sobie życia bez drewna, inni z kolei uważają, że drewno jako takie nie jest surowcem ekologicznym, gdyż pochodzi przecież z wycinek lasów. Jak więc sprawa wygląda z perspektywy leśników, którym w Polsce powierzono organizację pozyskania tego surowca oraz zaspokojania ogromnych potrzeb gospodarki w tym względzie?
W tym odcinku postaramy się Wam przybliżyć jedną z funkcji, jaką pełnią polskie lasy, funkcją produkcyjną. Pamiętajmy jednak, że funkcja ta musi być zawsze stawiana na równi z funkcjami pozaprodukcyjnymi, które, jak wiemy, dotyczą szeroko pojętej ochrony środowiska leśnego i klimatu oraz udostępniania lasów dla społeczeństwa. Tylko racjonalnie prowadzona, zrównoważona gospodarka leśna, a więc scalająca różnorakie funkcje, jest w stanie dostarczyć nam drewno, które w cyklu jego obiegu w gospodarce możemy śmiało nazwać surowcem ekologicznym.
Aktualnie znajdujemy się na tak zwanej otwartej pozycji cięć, czyli fragmencie lasu, dla którego w obowiązującym planie urządzania lasu wskazano konieczność wykonania tak zwanej trzebieży późnej, czyli cięcia pielęgnacyjnego, które ma za zadanie przede wszystkim poprawę stanu zdrowotnego oraz kształtowanie struktury, stabilności i jakości lasu. Cięcia takie prowadzone w górach mają zawsze charakter cięć jednostkowych, czyli wycinania pojedynczych drzew rozrzuconych po całej powierzchni wydzielenia leśnego. Pamiętajmy, że plan urządzania lasu, który wykonują niezależne od lasów państwowych podmioty, precyzyjnie określają maksymalną ilość drewna, którą możemy pozyskać z danej powierzchni, a ilość ta w dziesięcioleciu w przeliczeniu na jeden hektar nie może przekroczyć wielkości przyrostu rocznego, który odkłada się na rosnących tutaj drzewach. Jednym słowem, nie możemy wyciąć więcej niż przyrasta. Powiem nawet więcej, staramy się, aby intensywność wycinki stanowiła jedynie siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent tego przyrostu, co daje nam gwarancję, że zapas drzewny naszych lasów będzie z roku na rok coraz większy i to pomimo wykonywanych cięć. Zresztą proszę mi powiedzieć, co ma być alternatywą dla drewna, surowca odnawialnego i ekologicznego? Cement, a może stal lub plastik? Nie wiem, czy wiedzieliście Państwo, że produkcja jednego metra sześciennego cementu generuje emisję aż jednej tony dwutlenku węgla. W przypadku drewna bilans ten jest oczywiście odwrotny, gdyż drzewo wzrastając dwutlenek węgla pochłania, a wydala życiodajny tlen. Drewno to surowiec doskonały, którego ilość zastosowań zakończono liczyć przy liczbie trzydziestu tysięcy.
Las to potężny rezerwuar węgla, posiadający także zdolność łagodzenia zmian klimatycznych poprzez pochłanianie C O dwa. Gospodarka leśna to sektor gospodarki przynoszący dochody, ale też wymagający potężnych nakładów, szczególnie jeżeli gospodarka ma być prowadzona w sposób zrównoważony i trwały, zabezpieczający dostęp społeczeństwa do wielu funkcji i korzyści płynących z lasu.
Wielu z Was kieruje do nas pretensje, że pozyskanie i zrywka drewna są procesami stanowiącymi swego rodzaju gwałt na środowisku leśnym, a rozrzucone wszędzie sterty gałęzi i rozjeżdżone szlaki zrywkowe uniemożliwiają Wam swobodne korzystanie z lasu. Faktycznie, obraz lasu, w którym aktualnie prowadzona jest wycinka, nie napawa optymizmem. Także leśników. I to jest wyłącznie kwestia ograniczonych możliwości technologicznych, które przy współpracy ze środowiskiem naukowym staramy się doskonalić, obniżając negatywny wpływ tych procesów na środowisko. Na kwestię pozyskania drewna należy jednak patrzeć w pewnej perspektywie czasowej.
Aktualnie znajdujemy się na terenie Leśnictwa Regetów w oddziale sześćset czterdzieści sześć A, z którego w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym yy, pozyskaliśmy dziewięćset pięćdziesiąt dwa metry sześcienne drewna. Na pozór wydaje to się, że dosyć, dosyć jest to sporo, ale jeżeli to przedzielimy przez powierzchnię tego wydzielenia, która wynosi czternaście hektarów yy, i dwadzieścia trzy ary, to wychodzi w ten czas średnia na hektar około sześćdziesięciu sześciu kubików, czyli metrów, metrów sześciennych. I to zupełnie już jest mm, inaczej wygląda. Drewno, któreśmy tutaj pozyskali, to generalnie w, w, drewno bukowe oraz bardzo mała ilość drewna jodłowego. Poprzez stosowanie tych rębni stopniowych udało się nam pobrać plon w postaci surowca drzewnego oraz stworzyć dogodne warunki do rozwoju nowej generacji lasu, utrzymując, utrzymując pożądaną strukturę. Na powierzchni oczywiście pozostawiliśmy część drewna starodrzewiu i drewno, które z widocznymi dziuplami oraz, oraz gniazdami mniejszymi lub większymi, któreśmy znaleźli. Oznaczyliśmy to stosownie literką E przy szyi korzeniowej. Do końca roku dwa tysiące dwudziestego ósmego, czyli do końca obowiązywania obecnego planu urządzania lasu, w tym leśnictwie będzie takich kęp ekologicznych wyznaczonych około czternaście hektarów. Gdybyśmy do tego dołożyli jeszcze powierzchnię wydzieleń Referencyjnych, które sami z własnej inicjatywy chronimy, jest to o bagatela w tym leśnictwie dosyć sporo, ponieważ prawie sześćdziesiąt sześć hektarów. Do tego dochodzi jeszcze jedna strefa orlika krzykliwego, strefa ścisła, która również ma ponad jeden hektar. To już w sumie daje nam ponad osiemdziesiąt hektarów. Czy jest to na terenie całego leśnictwa, jest to sześć procent całego leśnictwa. Zakłada, powierzchnia leśnictwa wynosi tysiąc trzysta trzydzieści dwa hektary i siedemdziesiąt cztery ary.
No panie leśniczy, mówi pan, że zastosował pan tutaj rębnię stopniową. To niewiele będzie mówić naszym widzom. Myślę, że to trzeba przybliżyć i wytłumaczyć, o co chodzi w tych rębniach stopniowych, na przykład w takiej buczynie, jak jesteśmy teraz.
My to leśnicy nazywamy tą rębnię cięcia, cięciami odsłaniającymi. I właśnie całe, całe, całe sedno pochodzi, na tym polegało, aby oprócz plonu, któryśmy tutaj pobrali w, w surowcu drzewnym, do, do, stworzyć dogodne warunki do odnowienia naturalnego, które przed sobą widzimy.
Panie leśniczy, wspominał pan, że te cięcia tutaj wykonywane były zaledwie dwa lata temu. Ale ta kłoda, podejrzewam, że dwa lata temu jeszcze była w całkiem przyzwoitym stanie, a mimo to zdecydował leśniczy, żeby ona tutaj pozostała leżąca. Jaki był tego cel?
Tak, ponieważ zrównoważona gospodarka leśna nie polega na tym tylko, żeby pozyskać surowiec drzewny, tylko część tego drewna e, musi zostać do naturalnej mineralizacji. Chociażby e, jest to siedlisko innych organizmów, które tego potrzebują, a docelowo to się zmineralizuje i, i zostanie w glebie, w gruncie.
No dobrze, a jeżeli chodzi o te drzewa ekologiczne, miejsca gniazdowania, w jaki sposób leśnicy sobie radzą z tym?
Te drzewa są wyznaczane drzewa dziuplaste, jak wcześniej powiedziałem, oraz, oraz drzewa, gdzie są gniazda. Przed, co przed nami jest drzewo dziuplaste, które jest oznaczone w szyi korzeniowej literką E. I ono jakąś, jakieś kilka lat będzie jeszcze e, służyło. Wiadomo, że docelowo za kilka czy kilkanaście lat naturalnie e, ono obumrze i spadnie e, do, do, do mineralizacji.
Czyli podsumowując, wszystkie drzewa ekologiczne, które miały y, dziuple lub zainwentaryzowane gniazda, zostały przez leśniczego oznaczone literą E, zostało to naniesione na mapę i stąd pilarze wiedzieli, żeby takiego drzewa na pewno nie ściąć.
Dokładnie, do, dokładnie, dokładnie tak, tak. Te dziuple są bardzo istotne, ponieważ no, mają chociażby fauna, typ u nas, po, począwszy od wiewiórek, kuny czy popielic, no to mają miejsce schronienia, prawda?
Tutejsza ludność łemkowska jest od wieków nierozłącznie związana z lasem i drewnem. Z drewna budowano cerkwie, domy, świetlice wiejskie, szkoły i większość wyposażenia standardowego gospodarstwa domowego, od pługów rolniczych po drobny sprzęt gospodarstwa domowego, w tym łyżki. Szkoda, że świat z roku na rok odchodzi od drewna na korzyść szkodliwego plastiku, betonu czy też stali, o których nie możemy mówić, że są ekologiczne. Cenimy sobie bardzo współpracę z leśnikami. Oni są częścią naszej społeczności. Doskonale się rozumiemy. Ważne, aby drewno, które jest pozyskiwane w okolicznych lasach, trafiło do tartaków zlokalizowanych tutaj, w powiecie gorlickim. I z tego co wiem, to właśnie tak się dzieje. Zresztą ktokolwiek z miejscowych chce zakupić drewno, choćby do ogrzewania swoich domów, może to zrobić w Nadleśnictwie Łosie. Czasem trzeba troszkę poczekać, ale ostatecznie drewno dostanie każdy i nie ma z tym problemów. Ja sam kupuję sporo drewna do produkcji łyżek, kontynuując starodawną tradycję Nowicy jako karpackiej stolicy łyżkarstwa. Pokażę, pokażę teraz, w jaki sposób wyrabiano tutaj w Nowicy łyżki. Ale, ale w jaki sposób to było właśnie to wyrabianie kiedyś, czyli jeszcze no, w czasach, jak nie było dostępu do, do energii elektrycznych, do, do maszyn. Po prostu y, wyrabiano te łyżki no, za pomocą y, zwykłych, takich prostych narzędzi y, ciesielskich. No to są, to jest sikierka, y, duto, y, riżec do, do wyrzynania y, y, no, najważniejszej części łyżki, czyli, czyli tej, tej, tej części zupnej, jak, jak ją nazywano. I kopaczka, i kopaczka. To są takie, takie, takich parę podstawowych narzędzi, gdzie, no, gdzie, gdzie yy, w większości yy, w każdej wiosce był jakiś kowal, gdzie właśnie takie narzędzia podstawowe yy, rzemieślnikom yy, robił. Yy, To jest tokarka, tokarka sznurkowa. Yy, Służy, służy jakby do obrobienia yy, rączki łyżki, czyli żeby była ładna, okrągła. I teraz właśnie przy, przy, przystępuję do, do y, obrobienia tej łyżki.
gdzie trzeba było przygotować sobie wszystko z grubsza, sikierką obciesać. Obtoczymy rączkę, żeby była okrągła. No bo jakby jest, jest tak, że, że tych łyżek parę, parę rodzajów było. To nie tak, że, że tylko jeden rodzaj były, yy, były no i, i są dalej, bo, bo dalej się robi z okrągłą, z okrągłą rączką, z płaską rączką. No teraz akurat robimy łyżkę jakby no z okrągłą rączką. O, i trzeba by, i trzeba ją e, przetoczyć jakby no do, do odpowiedniej takiej grubości, żeby była nie za, nie za głębo, nie za gruba, nie za cienka. No i teraz, i teraz już bierzemy po prostu tą, tą, tą część jakby tą zupną. I tutaj właśnie teraz trzeba to jeszcze y, poprawić też tak do, żeby było nie za, nie za gruba, nie za głęboka, wyrównać. I, i tak właśnie po tych narzędziach y, zostaje. Nikt, nikt tego nie poleruje, nie polerował kiedyś, no bo teraz, teraz jakby się poleruje, ale kiedyś tego nikt nie polerował. Takie właśnie y, zostawały, że, że te takie naturalne rysy były y, po narzędziach widoczne. No i teraz nam jeszcze został jakby do obrobienia ten, ten tył, tył łyżki.
No i teraz nam zostało jeszcze tak e, poprawić to e, po sikierce te, te wszystkie takie e, nierówności większe. I taka już po prostu te łyżki takie e, zostawały. Nikt tego, nikt tego nie polerował, nikt tego nie gładził. No bo kiedyś nie było, nie było czym, nie, nie było papierów, papierów ściernych, tak jak teraz. Dopiero później weszło, że, że troszkę tam gładzono szkłem. One się jakby wygładziły same już później podczas użytkowania.
Panie Piotrze, bardzo dziękuję, że robi Pan tak wspaniałe rzeczy, bo to, co Pan robi, to buduje tą tożsamość tego regionu, yy, wielkie tradycje, także tej pracy w drewnie, w drewnie, który jest surowcem ekologicznym. I to jest bardzo ważne, o czym Pan mówił, że użycie takiej łyżki to tak naprawdę kilkanaście lat używania.
Tak.
Natomiast plastikowej to bardzo często tylko raz użyjemy i już niestety trafia ona do śmietnika. Bardzo dziękuję i myślę, że ta nasza współpraca, ona jest bardzo dobra i będzie zawsze bardzo dobra.
Tak. No. Dziękuję.
Pokazaliśmy Wam, jak potężną wartością kulturową Beskidu Niskiego jest rękodzielnictwo i produkcja wyrobów z drewna. Dokładnie z tego drewna, które pozyskujemy w tych lasach, dzięki czemu jego ślad węglowy jest minimalny.
Warto o tym pamiętać, że las, oprócz pełnienia zasadniczych funkcji ochronnych, jest także źródłem ekologicznego surowca drzewnego dla tartaków, stolarni i zakładów przemysłu drzewnego z południowej części naszego kraju i które swój rozwój i konkurencyjność opierają właśnie na dostępności drewna pochodzącego także z lasów górskich.